Witam.
Nie znam cię, nie wpuszczę cię. Nie stój tutaj.
Poznajesz ten papier?
Kontrakt na walkę.
Widzę, że umiesz czytać. Na kogo jest ten kontrakt?
Yy, na Zdenka. Tak, no, na Zdenka.
Zdenek to ja. Jeszcze jakieś pytania?
Właś. Tylko nigdzie się nie szwendaj. Od razu idź do Igora.
W porządku.
Korytarzem do końca i w lewo.
Potrzebuję roboty.
A co umiesz?
Potrafię robić mieczem. Mógłbym się nająć do ochrony.
A kogo chciałbyś ochraniać?
Tłum czasem ponoszą emocje. Ktoś musi pilnować porządku.
Hmm. Jakie masz doświadczenie?
Jestem wiedźminem. Zabijam potwory za pieniądze. Nie będę miał problemu z ludźmi.
Ochroniarz musi czasem walczyć, ale to nie jest najistotniejsze. Ważniejsze jest, czy potrafisz się kontrolować i czy potrafisz kontrolować tłum.
Nauczono mnie, jak przyspieszać i zwalniać pracę serca. Jak zwężać źrenice i zmieniać metabolizm. Mój medalion drży, gdy grozi mi niebezpieczeństwo. Znam też proste uroki.
Hmm, muszę cię sprawdzić. Chcę zobaczyć, jak się zachowujesz w walce i czy rzeczywiście potrafisz się bić. Będziesz walczył na arenie. Jeśli przetrzymasz trzy walki, to pracujesz dla mnie.
Ustaw mi przeciwników.
Są już ustawieni. Zaczynasz od razu, czy potrzebujesz czasu na przygotowanie?
Nie potrzebuję przygotowań.
Tym lepiej. Zaraz się przekonamy, na co cię stać. Pamiętaj, to walki na śmierć i życie. Tłum nie lubi, gdy oszczędza się przeciwników.
Zaczynajmy.
Szykujcie sakiewki! Otwieramy zakłady! Z Dalekiego Wschodu, gdzie ludzkie życie jest tańsze niż kubek wody, przybył walczyć wiedźmin, mutant morderca! Jego przeciwnikiem będzie Gustaw... Co to było do kurwy nędzy? Nasi goście są nietykalni. Co z nim? Zajebać!
Zaraz będzie jatka! Wypierdalamy!
Teraz z lewa zachodź! Z lewa! Rozpłatam cię na dwoje, skurwiały mutancie!